Witajcie kochani w drugim vlogmasie. Widzicie tą babciną szafę dzisiaj musimy wymienić. Ja sobie umilam życie przed świętami i wymyślam nowe rzeczy do roboty. No ale ta szafka, jak możecie zobaczyć, no nie nadaje się. To jest bardzo wysoka szafka, bardzo wysoka. Nie ma półki, więc jest niepraktyczna, bo się mało rzeczy w niej mieści. Więc dzisiaj tą szafę na pewno sobie wymienimy. Więc ruszamy do Agaty. Jestem już pod Agatą, w środku nie będę mm, nagrywać, więc zobaczymy się już w domu. Kochani, mamy to... Troszeczkę mnie poniosło. Kupiłam bardzo dużą szafę. Naprawdę bardzo dużą. Oprócz tego tutaj jest druga część. I moi drodzy, też postanowiłam sobie kupić nową lodówkę. Tak przy okazji. Więc zabieramy się, moi drodzy, za remoncik. Musimy złożyć tą wielgachną szafę. Także będę pokazywać Wam tutaj update. A zapomniałam, tutaj jeszcze mam stoliczek kawowy, też biały. Mamy już pierwszy update. Stoi taki szkielet. Jeszcze nie do końca skręcony, ale coś już tam się tworzy. Jak widzicie, wszystko już idzie ku końcowi. Mamy już przybity tył. Mamy już skręconą szafkę. Brakuje jeszcze półek, szuflad, no i frontu. Ale tak poza tym to już prawie koniec. No i w międzyczasie jeszcze postanowiłam, że może pomalujemy. To będzie taki bardzo jaśniutki niebieski. Ciężko tutaj Wam pokazać ten kolor, ale wydaje mi się, że widać. Zresztą widzicie różnicę, nie? Jak to wpadł na pomysł, żeby pomalować na taki paskudny szary. No ale ktoś miał taki pomysł. Ale będzie teraz ładniej, będzie jaśniej i bardziej wesoło nawet, bym powiedziała. Także zabieramy się do roboty, bo będzie i składanie, i malowanie jednocześnie, więc... Ach, to sobie lubię umilać życie. Witajcie w przerywniku remontowym, żeby Was nie zanudzić, bo nie wiem jak u Was z kontentem remontowym, czy lubicie, czy nie. W każdym bądź razie przyszła do mnie paczka, więc od razu ją zobaczymy. Bo zamówiłam sobie, słuchajcie, płyty gramofonowe. Jest ich kilka sztuk, więc zobaczmy je razem. I pierwsza to jest Ed Sheeran. Tak bardzo chciałam ją mieć, więc w końcu ją mam.
Już się nie mogę doczekać, aż wrzucę ją na gramofon. Kolejna to Jennifer Lopez. Też zobaczyłam i mówię, kurczę, biorę. Chociaż jakoś nie jestem fanką, ale na gramofonie może będzie mi się podobać. Kolejna to polskie przeboje po prostu. Są to różni wykonawcy, których są tutaj największe hity. Więc też stwierdziłam, czemu nie. Tutaj sobie możecie zobaczyć, kto mniej więcej jest na tej płycie oczywiście. Stare przeboje, ale ładne. I tu mamy drugą część. I też zobaczmy, kto tutaj jest. No, całkiem fajnie. Podoba mi się. A jeśli chodzi o przyszłe odcinki Vlogmasy, chociaż Vlogmasy to ciężko nazwać, ale mamy już dwa, więc taki jest pobity rekord z zeszłego roku, więc nie czepiajmy się. Na pewno mam już nagrany kalendarz adwentowy do otworzenia, znaczy otwarty już jest. I na pewno będziemy też yy, ozdabiać pokój i ubierać choinkę na święta, więc te dwie rzeczy na pewno jeszcze będą w najbliższym czasie. Też tak już jestem w plecy przez ten remont, bo u mnie zawsze była taka w domu tradycja, że choinkę ubierało się szóstego grudnia, czyli w Mikołajki. No, w tym roku nie wyszło. Cóż mogę więcej <laughs> powiedzieć na ten temat. I słuchajcie, ta płyta Eda Sheerana jest biała, piękna. Super, jestem mega zadowolona. Naprawdę mega. Nie wiem, czy ktoś oglądał ostatni odcinek, ale właśnie było rozpakowywanie tych świątecznych paczek z świątecznymi ozdobami i takimi. Więc na pewno z tego będzie właśnie ozdabianie mieszkania. Tak to wyglądało mniej więcej, więc będziemy to ozdabiać. No i też będzie otwieranie tego kalendarza. Więc ja jestem z siebie zadowolona, bo i tak jest cztery razy więcej odcinków już na ten moment niż w zeszłym roku. Dobra, nie zanudzam Was, a my widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.